Elo, nie było mnie tu trochę, no bo wiecie, święta, trzeba było odpocząć troszeczkę, zostawić telefon na bok, plus nie miałem też moodu, bo co tam, jakiegoś włosa. Ja mam tak, że jak nie mam co nagrywać, to mam takie coś, nie mam sensu. Nie mam sensu w życiu. Więc no trochę miałem taki gorszy mood, ale już sobie ogarnąłem wszystko w miarę. No i co? Lany poniedziałek dzisiaj jest. Zlaliście kogoś? Jestem strasznie zły na tą pandemię i na to, że są takie obostrzenia, jakie są, no bo do tej pory było tak, że jak gdzieś jedziesz, no to robisz też test przed i test przed wylotem i przed przylotem. Czy tam nawet po przylocie byłoby w porządku, nie? A teraz już to inaczej działa i trochę mnie to denerwuje, bo na Islandii wybucha wulkan i nigdy go nie zobaczę już, a chciałbym go zobaczyć strasznie i wam pokazać go. To jest niesamowite w ogóle jakby wydarzenie. I nie mogę tego zrobić. I nie mogę tysiąca innych pomysłów zrobić, które teraz mam w głowie. To jest straszne.
Nieoznakowani w okolicy. BMW.
Są święta, więc wszystko jest pozamykane. I nie mam jedzonka żadnego cateringu. Więc uwaga, powrót do czasów szkolnych. <laughs> Zupki chińskie będę jadł i hot dogi. No nic no, taka dieta.